Cześć, jestem cydi, a to kolejny odcinek zagrajmy w Serious Sam. Drugie starcie. I teraz mamy jakieś dziwne miejsce, w którym nie do końca wiem, co będzie trzeba zrobić. Na razie ściany się otwierają. I jakieś dźwignie są, które nie wiem do końca co robią. Ale je uruchamiamy, bo czemu nie? Byczek. Bykuś, bykuś, koniusz. Okej, zginął. I kolejna dźwignia. I otworzyła nam drzwi, więc... Więc lecimy do drzwi, które są tu. I ładnie to wygląda. Naprawdę to jest ładne wszystko. O, miotacz ognia plus poważne obrażenia będą mocne zapewne. A to zapewne będzie zamknięte. No a jak? Na początek myślałem, że to jakieś techno będzie. Tak dziwnie brzmiało. Wyobraźcie sobie techno w Serious Samie. Byłoby żałośnie. I czy to oznacza, że teraz drzwi magicznym sposobem się otworzą? Tak. Pięknie. No i koniec misji, więc kolejna misja, która będzie to Atrium Słonia, Persepolis. Okej. I niedługo będzie wieża Babel. Ale to jeszcze nie teraz. Teraz może ją dopiero zobaczymy z daleka. O, ślisko troszeczkę tu jest. I co tu trzeba zrobić? Tutaj jakieś rzeczy. Niezbyt ważne rzeczy. No i kamikadze, <laughs> okej.
To już jest bardziej ważne niż, niż jakieś rzeczy. Otwarte? Okej. Giń. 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 Giń, giń, gińcie wszyscy. Masowy mord. No gincie, nie przeszkadzajcie mi w grze. Czy ja tu już byłem? Tak. Wróciłem się. Nie wiem czemu, nie wiem po co. Ale tak zrobiłem. I chyba mam iść tutaj. Zgiń. Okej, i tutaj na dół. Naboje do, naboje do rakietnicy. Kilka dyniogłowych. Jaszczuroidy, czy tam archano, arachnoidy. Czy archano? Nie wiem, coś takiego. Giń. Żabki. Po co wy tu? No, nie mogę trafić w żabkę. Okej. I mamy wielkiego słonia, którego palimy. Dobra, czy tu coś jest ważnego? Thompson. Thompson się przyda. W końcu jakaś broń w stylu... No, szybkostrzelna. Więc bierzemy.
Now you'll dance my tune.
Zatańczysz, jak ci zagram. Droga brońko. Okej, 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 okej. O, ziomek strzelający. Zobaczę, czy to, czy to jest otwarte. Nie. Co nam mówi Netrixa? The door is closed. What? What, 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 what? Przecież mam polską wersję gry, ziomki. No to coś... Twórcy z spolszczenia się nie popisali. Niestety. Jak można nie przetłumaczyć kawałka gry? W sumie może im po prostu, nie wiem, umknęło. Ale nie robili żadnych testów czy coś, nie wiem. O, golem. Giń. A co w środku tego budynku? Bo tak na, ham, na chama biegnę, a... A nie patrzę, co tu będzie. Giń. Troszkę naboi, życie, amunicja, te sprawy. Ale co tu mam zrobić?
Złoty hełm. Kolejny złoty hełm. Okej, filmik, gdy jesteśmy w wodzie. Mam nadzieję, że się przez to nie utopię. Raczej nie. I co, drzwi się już otworzyły? Możliwe, skoro nam tak pokazują. E co, otworzyły się od tego, że wskoczyliśmy do wody? Hm, może. Kto wie. Bo przycisku tu żadnego nie widzę. Ale nie wiem, może się otworzyły, może jak taka magia w tej grze jest możliwa. Starodawne czary. Mary. To jest przycisk? Nie, to tylko światło. Okej, to lecimy na górę. A nie, tu... Wow. Okej. Myślałem, że to przycisk, a to pułapka. Tu zapewne też. Tak. Więc wracamy, zapiszmy sobie grę. I wracamy, zobaczymy, czy tamte drzwi są otwarte, gincie. Okej, ty też. Ty też. Wow, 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 co tu się dzieje? I pytanie, czy drzwi są otwarte. Rozwalmy tego. Kwiatki się z niego sypią. Wow. Tylko nie wybij nas w złą stronę, byczku. Otwarte, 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 błagam, błagam, błagam. Nie, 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 nie chcę zginąć. Użyję bomby. O, nie otworzyło się, szkoda. Nie otworzysz się? No to się najwyraźniej nie otworzą, więc gdzie mamy iść? Słoniu, masz w twarz. I znowu muzyka i tego trzeba zabić, tak? No to giń. Coś jeszcze? Coś jeszcze, czy już nic? Nie wiem, może tu mam iść? Nie sądzę, bo chyba stąd przyszedłem. Ale zobaczyć można. Okej, otwarte. Więc może faktycznie tu nie byłem? Może, nie wiem. Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Myślałem, że dwóch naraz się uda. A tu nie. Mogę tu? Nie. Ale przecież to jest... Nie, to nie jest to miejsce z drzwiami, gdzie było tyle drzwi. Prawy. Netrixa. There is an inscription covering the door. This door is locked forever. Czyli na zawsze zamknięte, powiadacie? Nie wiem, czy mam wierzyć, ale... Ale uwierzę. Więc co by tu można zrobić? Te też są zamknięte.
Giń. Ty też. A te drzwi? Też zamknięte? Też. Chyba wszystkie tu są zamknięte. Czy mnie ktoś stąd wypuści? Łaskawie. Mogę wejść? Nie. Nope. Mogę wejść? Mogę. Okej, amunicja, więc zapewne będzie się coś ciekawego działo. Pancerz, jeszcze tutaj weźmy pancerz. Podejdźmy do drzwi, zapiszmy grę i... I wchodzimy. Tutaj mamy jakieś miejsce, które zapewne coś... O, minigun. O, sporo tu rzeczy będzie się działo, sporo do zrobienia mamy. Więc no, troszkę będzie tu zabawy. Nie wiem, czy zdążymy wszystko w tym odcinku. Zamknięte. No czemu po angielsku? Ludzie, od spolszczenia jesteście słabi. Lepsza broń, lepsza broń, lepsza broń, która sobie poradzi z takimi rzeczami. Trzech naraz, a. A żadnego nie trafiłem. Giń. Tego ze snajperki. Tylko na początek konika. Okej, po nim. Ej, ja mam dwadzieścia H P. Więc... Troszkę bardzo mało. Jest tu coś? Chociaż troszeczkę. Tam jest tylko hełm, ale... Ale to zawsze coś. To zawsze trochę tego życia nam doda. Znaczy pancerza, ale pancerz to ochrona dla naszego życia, powiedzmy. Amunicja to nie. I kolejny pancerz. Kto w nas strzela? Ziomuś. Ty tam nie strzelaj w nas. Bo tak nieładnie. To jest zamknięte, tak? Więc to jest jedyna opcja. Jedyna dobra opcja, więc... Więc powolutku, powolutku. No, życie by się przydało. Skoczę tu? Okej. Ej, trafiło mnie. Nieładnie. Okej, weźmy sobie słonia.
I co tam się stało? Chyba drzwi się otworzyły tamte. Ale nie wiem, to tylko moje przypuszczenie. Małe przypuszczenie i... I mamy troszkę życia, więc... Więc, więc, więc... Nie możesz nas trafić. Mamy malutki problem. Okej, chodźmy, weźmy minigana i... Lecimy jak najszybciej do... Do tych drzwi. Zabijając wszystkich jak się da. Okej. I troszkę nas zrzuciło na dół. I słyszę panów krzykaczy. Okej, już się troszkę odratowaliśmy z naszym życiem, chociaż ciągle go nie mamy zbyt dużo, ale... Ale na tyle, żeby żyć jest. Od tyłu mnie. Co za gnar. Co za gnar. O, ziomuś. Grenadier. Drugi Grenadier. Czy tam coś widzę? Tia. Tylko jak tam wskoczyć? Okej. Nieźle. Wcześniej tego sekreta nie znałem, szczerze mówiąc. Kto mnie jeszcze? Ty znowu? Nie wiem, te gnary lubią nas zachodzić od tyłu. Naprawdę. Okej. Weźmy życie i... I skoczmy tutaj. I zobaczę jeszcze, ile ten odcinek trwa. No już sporo, więc może tu zakończymy ten odcinek. No i cześć.